Cześć, słuchajcie, chciałem się podzielić z Wami moją opinią na temat dosyć ciekawego zjawiska, które zaobserwowałem na przestrzeni ostatnich lat, pracując jako pośrednik, ale i również bacznie obserwując ten rynek nieruchomości. A mianowicie chodzi mi o mieszkania położone w starszym budownictwie, głównie w wieżowcach budowanych technologią wielkie płyty, ramy H, czy też e, o mieszkania położone na trzecim, czwartym piętrze w blokach bez windy. Głównie chodzi o duże metraże powyżej pięćdziesięciu metrów, położone też na obrzeżach e, takich większych miast, powyżej dwustu do trzystu tysięcy mieszkańców i na pewno jeśli jesteś z takiego miasta, zaobserwowałeś, że są takie nieruchomości, gdzie ta cena z metra różni się od podobnych mieszkań w nowszym budownictwie nawet o trzy cztery tysiące i te mieszkania dalej się sprzedają. Dlaczego one stoją? No właśnie. Już Wam mówię e, dlaczego. Przede wszystkim, bo to są duże metraże, więc ta cena całkowita robi nam się naprawdę spora. Weźmy pod uwagę sobie, że mamy mieszkanie siedemdziesiąt metrów, to jest cena jedenaście tysięcy, tak jak mamy sytuację w Warszawie, na większości takich dzielnicach typu Ursus, e, Ursynów, Bemowo, nawet i Targówek, nawet i na Woli zależą takie mieszkania. I ktoś chce tam nawet jedenaście tysięcy z metra, gdzie podobne mieszkania, załóżmy, trzeba zapłacić w nowszym budownictwie z piętnaście tysięcy metra, ale drobi nam się cena siedemset tysięcy, siedemset siedemdziesiąt tysięcy złotych, załóżmy. Zrobić takie mieszkanie, bo w większości przypadków one są do remontu, to jest już na pewno koszt powyżej dziewięciuset tysięcy, bo to jest sto pięćdziesiąt tysięcy, średni remont robimy bez jakichś tam naprawdę super sprzętów i tak dalej, takim standardem IKEA. Do tego dochodzi tak, przeważnie tam łapę trzymają spółdzielnie, więc są wysokie czynsze, ale te czynsze też są spowodowane głupimi przepisami Unii Europejskiej, tak zwanymi T E S-ami, bo to wyprodukowanie ciepła, energii, to wszystko kosztuje. Po drugie, zrobisz super mieszkanie, ale i tak będziesz chodził codziennie tą samą starą klatką. Na to nie masz zupełnie żadnego wpływu. Też chodzi, trzecia sprawa, o mieszkańców, którzy mieszkają w tym bloku. Sporo mieszkań jest i pustych, ale tak jak nawet ostatnio miałem sytuację, przekazywałem mieszkanie gdzieś na Targówku w okolicy metra Kondratowicza, gdzie załóżmy na szesnaście mieszkań mieszkała tylko jedna starsza pani, Polka, a reszta to były osoby z tych byłych republik postsowieckich, Uzbekistan, Kirgistan, oj, całe mas-, maści świata, nawet znalazły się osoby z Afryki, ciemnoskóre. Więc to pokazuje, czy potencjalny klient kupujący rozważa zakup takiej nieruchomości, czy chce mieszkać w takim bloku. No, bo może zapłacić dziewięćset tysięcy za mieszkanie podobne, załóżmy w nowszym budownictwie, czy też można powiedzieć u dewelopera. No i właśnie Pola, u Polaków zmieniły się już preferencje. Nie chcą mieszkać w takim budownictwie starszym i ja to zaobserwowałem właśnie to zjawisko. I Tylko te osoby sprzedają te nieruchomości, które rozumieją, że ten czynnik ceny jest kluczowy, że ktoś kupi to na wynajem, albo że są osoby, które, którym pasuje mieszkanie w takim starszym budownictwie, ale to jest znikomy odsetek, bo inaczej te mieszkania będą stać. I z roku na rok ich coraz więcej przybywa, bo głównie te mieszkają osoby starsze, one umierają, ktoś te nieruchomości przejmuje, okej, ktoś tam zamieszka z rodziny, ale w większości przypadków osoby stawiają na market do sprzedaży. I właściciele tych mieszkań nie rozumieją, że te nieruchomości nie spełniają już obecnie standardów, można powiedzieć, panujących, można powiedzieć, w e, polskim społeczeństwie i ludzie nie chcą ich kupować, bo ja sam widzę, jak szybko sprzedam, załóżmy, nieruchomość. Nawet może być podobna lokalizacja w nowszym budownictwie, a jak w starszym budownictwie. Więc warto na to zjawisko zwrócić uwagę, tym bardziej, że jeszcze wcześniej było przeświadczenie dosyć spore, że mieszkań w Polsce brakuje i tak dalej. E, Inwestorzy kupowali te nieruchomości, doprowadzali je do użyteczności, robili właśnie ten, przeprowadzali generalny remont. Znajdował się to potencjalny klient kupujący, bo on był bombardowany masą, że brakuje mieszkań, tak? I że w ogóle deweloperzy też kombinowali ze sprzedażą i tak dalej, a teraz to się okazuje, że deweloperzy potrafią dawać rabatę, tak? I skończmy właśnie z tą propagandą, że mieszkań w Polsce brakuje. Jest to nieprawdą, bo tych mieszkań jest masa, tylko wystarczyłoby je uwolnić nawet poprzez wyrzucenie tej ustawy lokatorskiej do kosza i stworzenie czegoś sensowniejszego, ale na to trzeba mądrych ludzi, a nie pajaców, bo w większości w tym rządzie to są osoby, które nigdy, można powiedzieć, ciężko nie pracowały i to są typowi karierowicze i ludzie, można powiedzieć, o bardzo małym ilorazie inteligencji. Więc na to warto zwrócić uwagę przy tym. I jeśli faktycznie ty chcesz sprzedać taką nieruchomość, to pamiętaj, no, głównie to jest czynnik ceny i umiejętność też, no przede wszystkim zaprezentowania tej nieruchomości, to jest podstawa, bo inaczej ciężko będzie Ci ją zbyć. Jeśli chciałbyś więcej takich materiałów, takich ciekawostek z rynku nieruchomości, daj znać w komentarzu. Jeśli uważasz, że ten materiał jest sensowny, udostępnij go, zalajkuj. Trzymaj się, cześć.